Cześć, siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku z gry Train Mechanic Simulator 2017. Jak widzicie, lokomotywa jest już w zajezdni, a my bierzemy się za naprawę. Wygląda na to, że uszkodzeniu uległ system sterowania układem hamulcowym w kabinie. Znajdź przyczynę i napraw problem. Sprawdź, czy zaciski hamulcowe wymagają wymiany. Trzy zaciski, trzy części w układzie hamulcowym. Jak widzicie, jeden zacisk mamy tutaj, drugi mamy tutaj, trzeci zapewne będzie po drugiej stronie i potem wsiadamy do kabiny. W sumie pierwszy raz chyba będziemy w tej kabinie. Dźwignia hamulca, łącznik i zacisk, ok. I teraz tak, kabina. I teraz tak, co tu mogło się... Co my tu mamy znaleźć? System sterowania układem hamulcowym. Tu mamy mechanizm hamulca, jedna część. Dźwignia hamulca, druga część. A potrzebujemy trzy. Dobrze, jeszcze jedna rzecz tutaj. I rura. No dawaj, odczep się. Ok. Idziemy naprawiać i montujemy nasze części. Zobaczymy, jakie zlecenie będzie następne. Kolejne części naprawione. Dosyć szybko to idzie. Dźwignia hamulca. Rura sterowania pewnie będzie w hydraulice i mechanizm będzie w hydraulice. Zgadza się. Dobra, ryzykujemy, co? Szlag by to. Mechanizm hamulca. Czyli nie tutaj. No i dobra. Lecimy montować.
Jeden zacisk. Łącznik. Tutaj dźwignia. Idziemy do kabiny. Mamy tak mechanizm. Mała dźwignia zaworu. Rura. Tutaj mamy dwa przewody ciśnieniowe. Dźwignia hamulca. No i co? Zlecenie ukończone. Nie? Okej. Ale teraz... Coś mi tu nie gra. Poważnie ja tej dźwigni nie zamontowałem? Ja byłem przekonany, że już ją zamontowałem. No ale dobra. Ukończone. Niech wyjeżdża. Zobaczmy, cóż czeka na nas teraz. Otrzymaliśmy zgłoszenie od pasterzy krów opiekujących się bydłem przy rzece o pociągu parowym, którego skład wykoleił się w pobliżu pastwiska. Odnajdź go i odholuj do warsztatu naprawczego. I drugie zlecenie. Parowóz wymaga wymiany wszystkich wskaźników ciśnienia w kabinie. Obsługa parowozu skarży się też na zacinające się drzwiczki włazu. To będzie prościutkie zadanie. Więc je robimy. Po tamtą za chwilę pojedziemy. Wszystkie wskaźniki i drzwiczki. Ja tu więcej czasu, szczerze powiedziawszy, powiem wam, tracę na holowanie tych pojazdów, tych parowozów, niż na ich naprawę. No okej. Wszystkie części zdjęte, więc teraz tylko zostało je naprawić. Drzwiczki możemy naprawić, 100% naprawione. Drugie również. A ciśnieniomierz będzie w hydraulice. 66 to ryzykujemy. To jest drugi. Jak to się mawia, do 3 razy sztuka.
I czwarty, ostatni. Idealnie, wszystko naprawione. Możemy wracać do montażu. Drzwiczki jedne, drzwiczki drugie. Ciśnieniomierz mały, ciśnieniomierz główny, układu, zbiornika pary. Oczywiście teraz wszystkie przewody do tych wskaźników trzeba zamontować. No i dobra. Mamy to. Kontynuuj. A my teraz jedziemy w okolice pastwiska, gdzie pasterze zgłosili nam unieruchomiony parowóz. Pierwsze co to spojrzenie na mapę. Polska Przełęcz, stacja towarowa. Jest pastwisko. Tak, przejdziemy przez pola naftowe prosto na pastwisko. Także bezproblemowa droga, łatwo tam dojechać, szybko będziemy, myślę. Powoli się rozpędza. Już 55 na godzinę prawie. Także spoczko. Tu mamy pola naftowe, jak widzicie. Tu nad nami mały wiadukcik, po którym też już nieraz jechaliśmy. Tam nie widać. Czyli będzie to gdzieś tutaj, co? Coś mi tu nie pasi.
Powrócimy do zajezdni, bo tak jakby to zlecenie nie było akceptowane. No nie wierzę. Jak wziąłem tamto, to z wymianą czujników, to muszę jeszcze raz to akceptować. No dobra, będę przynajmniej wiedział na przyszłość, tak? Wszystkiego uczymy się z czasem. To jedziemy jeszcze raz. Znowu musimy się rozpędzić, dojechać tam. Tu będzie gdzieś. A tutaj gdzieś będzie nasza ciuchcia. O, dawaj, dawaj. Mamy 11 minut odcinka, więc myślę, że akurat dojedziemy. Już widzę, się świeci. Teraz wycofujemy. No, przyjechali. O nie, możemy uruchomić dźwig. No dawno dźwigiem się już nie bawiliśmy. A, właśnie, to poczekajcie sekundę. Bo przecież znowu mam podpisane nagrywanie pod nawiasy kwadratowe, przez co bym wyłączył nagrywanie, prawda? Okej. Powoli się obraca. No i możemy wracać. Kanion w prawo. I to będzie tyle.
Kanion, tu prosto i później co? A, no dobra. Już będziemy w zajezdni. Także mamy kilometr, 100 metrów do celu. No dawaj, jedź. No to jest przód, tył. Jedziemy do przodu oczywiście. O, działa. A pamiętam, wcześniej nie działało to, czyli poprawili. To mega mnie to cieszy. Tu już widzę korbowód jeden. Uszkodzenia są stosunkowo poważne. Wymiany wymagają niektóre łączniki kół i korbowód. Uszkodzeniu uległy niektóre resory. Sprawdź, któraś oś kół napędowych nie wymaga naprawy. Czyli jedna wymaga po prostu i tyle. Dobra. Resor. Już widzę łączniki kół. Kolejne resory do wymiany. Tu widzę też resor jest do wymiany. Nie to. Ok. Idziemy na drugą stronę. Tutaj korbowód, łączniki kół. Tu musimy też zaciski zdjąć, żeby resor wyjąć. Już bez sprawdzania widzę, że to będzie to. Lecimy do naprawy. Na razie wszystko 100%, także to mi się podoba.
Daje nam to bardzo dużo zaoszczędzonych pieniędzy, co później przerzuca się na wysokość wynagrodzenia dla nas. A wiadomo, czym więcej kasy dla nas, tym lepiej dla warsztatu. Ok, czy wszystko w ogóle mamy wykryte? Tak. Więc możemy składać to wszystko do kupy. Wszystkie resory zamontowane. Kolejne duże koło. Łącznik kół. Łącznik. Łącznik mały. Korbowód. Zacisk. Zacisk. Łącznik zacisków hamulcowych i dźwignia hamulca. Kolejny łącznik, kolejny zacisk i znowu łącznik. Bardzo są powtarzalne te naprawy. Przeciwwaga, łącznik mały, korbowód i to nie wszystko. To nie wszystko. Najlepsze jest to, że resor osi tylnej. Faktycznie tutaj w ogóle nie spojrzałem. No, a teraz mamy już zlecenie zakończone. Zaraz zobaczymy, ile kasy mamy na koncie. Pomyślimy o jakimś ulepszeniu. A więc te ulepszenia warsztatu mamy 15 tysięcy, także stać nas na sporo. Proponuję tak. Będziemy szybciej odkręcać. A proszę bardzo. O!
Szybkie zleconko. Nowa lokomotywa parowa wygląda kosmicznie. Sprawdzimy, cóż tutaj mamy do zrobienia. Wymień tłoki oraz uchwyty tłoków, dokonaj serwisu kółka. Dokonaj serwisu kółek wózka. Okej. Kocioł. Lewa osłona. Koło wózka te 4 sztuki zdejmujemy. Dobieram się do tłoków. Korbowód zdjęty. Od razu lecimy na drugą stronę. Ale fajna ta lokomotywa parowa. Taka nowocześniejsza. Wygląda na bardzo w ogóle nowoczesną. Myślę, że jakaś mega, mega nowoczesna to nie jest, no bo jednak to jest dalej lokomotywa. Ale już zawsze to jest jakiś progres. Ja pierdzielę, jak to szybko teraz ten. Jak to szybko teraz, słuchajcie, odkręca. O kurde, to muszę wszystko pozdejmować. No czegoś takiego to się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. Tak szybkiego odkręcania, naprawdę. Kocioł. No kurde. Tylko że tutaj, żeby to rozebrać wszystko, to już jest... Widzę więcej roboty. Kocioł, czy w końcu mogę zdjąć? Nie, nie mogę. A czemu nie mogę? A nie mogę, dlatego że muszę tutaj... Lampa przednia. Gwizdek, lampa przednia. Czy teraz będziemy mogli zdjąć tą obudowę? Je, w końcu, nareszcie, super. Długo na to czekałem. Okej.
Dobra, lecimy wszystko naprawić. Mam 22 minuty, także myślę, że do pół godzinki się akurat wyrobimy. Więc nie powinno być dla Was aż tak źle. Ok. Uchwyt tłoka. Tłok jest w hydraulicznym. Już przechodzimy do stołu do napraw hydraulicznych. Naprawiamy obydwa tłoki i montujemy to wszystko. Jak widzicie, widzieliście już przy demontażu, to przy montażu również jest troszeczkę roboty, więc zbiornik tłokowy, rura, koło wózka. Dobra, jeszcze jedno koło wózka. No i dobra, teraz reszta cała. Tłok, krzyżulec, tłok, wahacz, tutaj obydwie rury, dźwignia krzyżulca. Dobra, krzyżulec później. Dobra, korbowód 1, korbowód drugi. A no właśnie, tutaj musimy teraz uchwyt jarzma. Teraz jarzmo, obudowa, uchwyt 3, Z drugiej strony to samo. Jakieś zewnętrzne rury. Prawa osłona. Lewa osłona. Teraz bierzemy się za przód. Lampa przednia. Gwizdek. Jeszcze trzy lampy przednie. Ale przykręca, powiem wam, naprawdę kozacko. Czy zostały nam jakieś części? Nie, czyli to oznacza, że zlecenie jest zakończone i kolejne pieniążki zarobione i tym razem, jak widzieliście, była fajna, nowa, nowocześniejsza lokomotywa parowa z wyglądu. Wyglądała troszkę tak, wiecie, kosmicznie, ale mi się podobała, także jak wam również się podobała, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, dzwoneczek obok subskrypcji, zajrzyjcie do opisu i zostańcie ze mną na dłużej. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się na razie, no i pa pa!